Pytacie mnie, jak z tym językiem angielskim na Islandii? Czy da się znaleźć pracę bez znajomości języka obcego? No tak naprawdę to już zależy od nas. Z własnego doświadczenia mogę Wam powiedzieć, że pracując już w kilku pracach za granicą i podróżując po świecie, to wychodzę jednak z założenia, że znajomość języka angielskiego jest olbrzymim atutem, który po prostu ułatwi nasze życie. Nie mówię tu już o jakimś perfekcyjnym poziomie, ale o takim, w którym możemy swobodnie się porozumieć. Osobiście czuję, że mój poziom języka angielskiego jest w granicach B jeden. Jest dość słaby, ale nie mam barier komunikacyjnych i po prostu bez problemu wydaje mi się, że dogadam się wszędzie. Jednak bądź co bądź najważniejsze jest to, żebyśmy potrafili przetłumaczyć swoje C V, żebyśmy potrafili porozumieć się na rozmowie kwalifikacyjnej, e, żebyśmy tutaj sobie po prostu radzili w życiu codziennym, żebyśmy mogli się dogadać z każdym i w każdej sprawie. Tym bardziej, że w dzisiejszych czasach mamy ogromną ilość narzędzi do dyspozycji, jeśli chodzi, e, o naukę języka angielskiego, ale po prostu zazwyczaj nam się nie chce. A wystarczyłoby tak naprawdę poświęcić trochę czasu, a moglibyśmy już znacznie podnieść poziom swojego życia. Finalnie, czy znajdziemy pracę nie znając języka angielskiego? Wydaje mi się, że tak, tylko to zależy po prostu od naszej determinacji. Możemy znaleźć ją po znajomościach u Polaka, można tak powiedzieć, a także korzystając z opcji agencji pracy. E, Więc po prostu wybór należy do Was, a ja Wam życzę powodzenia i trzymam kciuki.